Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Majówkowo, dzisiaj jak to nagrywamy, to jest 1 maja, więc początek majówki. Jak wy na to patrzycie, pewnie już jest koniec majówki. I nie jestem sam, bo jestem z Antkiem. Cześć Antek!
Cześć.
Dzisiaj idziemy do lasku trochę pokeszować, znaleźć kilka keszy i trochę posprzątać, co nie? No zapowiada się ciekawa przygoda, także... No jak widzicie, las w pełni już umajowiony, piękna roślinność, piękne stworzenia. A my mamy jakieś 100 metrów do pierwszej keszyny. Śmieci będziemy zbierać do worka helikonowego, który będziemy napełniać pewnie w drodze powrotnej, bo tak jest najwygodniej. A będziemy wracać tę samą drogą po zebraniu wszystkich keszynek. 70 metrów niecałe do pierwszej keszyny. Czy ekscytacja rośnie, kolego? Chyba tak. Aż nogi przebierają w miejscu. No w takich pięknych okolicznościach przyrody to zawsze wchodzenie w krzaki jest <laughs> utrudnione. No ale jesteśmy na to przygotowani, spryskani. O, czekaj Antek, 20 metrów. O nie! Musimy się tu przebić, wiesz, takim jakimś terenem bardziej...
Nie boję.
Ty się tam nie boisz, no właśnie, wchodzi człowiek po prostu młody. Uwaga, ja ci będę mówił, 19 metrów, zbliżamy się, 15 już, 9 metrów, o matkości. Chyba trzeba to obszukać. Zobacz, tu jest taki powalony konar, jak myślisz? Słuchajcie, jest zdobyty keszor. Tym razem tatuś go znalazł, prawda, czy nieprawda? No taka prawda, nieprawda, trudno się przyznać, co? Dobrze, słuchajcie, pierwszy keszor za nami. Jesteśmy wpisani, no i po prostu idziemy dalej, no. Zobaczcie, jak jest fajnie, lubię ten czas, kiedy na ziemi jest właśnie mnóstwo jeszcze ususzonych liści. Na górze wyrastają nowe. No i to taki jest krąg życia, można by było powiedzieć. Oho, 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 oho. Tu nam pokazuje jeszcze 12 metrów w tamtą stronę, ale mi się wydaje, że gdzieś tutaj właśnie w tych okolicznych zwalonych drzewach tutaj będzie.
Dasz mi jakąś rękawicę. Dasz mi trochę rękawicy, bo coś czuję, że w tym musi być.
Może być.
A tam bardziej w tamtą na pewno jest wciśniętego, a ja tak boję.
Zaraz, zaraz ci dam. Zobaczcie tylko jedną rzecz. Dzięcioł czarny, największy nasz dzięcioł, robi owalne dziuple, dlatego ona jest taka właśnie owalna. Tutaj widać, że było siadane bardzo często i jest takie wydeptane. Dzięcioł duży natomiast wystukuje takie zupełnie okrąglutkie, równe dziuple. Takie dziuple owalne i większe zdecydowanie to właśnie jest zabawa dzięcioła czarnego. Bardzo chciałeś to zrobić, to proszę bardzo. Dłup. Dłup? Nic nie czuć?
Może musimy poszukać gdzie indziej, wiesz? O, czekaj, przy okazji znalazłem śmieci, a weź go tam. Widzisz go? Jesteś w stanie się tam dostać, przyjacielu?
Tak.
To dawaj do wora! Bierzemy do kosza. Fuj. Zobaczcie, na jakiej kłodzie Antek stał przed chwilą. Co tutaj jest? Jakie porysane. Prawdopodobnie od borsuków. Borsuki tak ostrzą pazury na takich właśnie zwalonych kłodach często. W okolicy borsuczej nory. Proszę to schować. O lala. Jest! Ratujemy go! Ratujemy go! Wychodź, przyjacielu! Wyskakuj! O, już jakiś zielony przyjaciel wyskoczył. Może więcej. Przyjaciele, chodźcie! Ach, cholipa, przecież wiem, że tu jesteście. Widać was. Widać was i się ruszają. Zobacz, Antek. Żuki się ruszają. Jesteśmy w stanie ich uratować. Ale trudno je. Zrobimy rzecz następującą. Wyciągnę scyzoryk, rozetnę to i w ten sposób je uwolnimy. Co ty na to?
Tak, scyzoryk, scyzoryk.
Świetnie, świetnie, tak zróbmy. Teraz trzeba to robić dość delikatnie. No właśnie, żeby siebie nie nakłuć. Zobaczcie. Widzicie to? Żuki otumanione, ale jeszcze w miarę tam funkcjonują, nawet się ruszają. Jak widzicie, jeden już się zakopuje w ściółkę. A gdzie ja mam tu palec? Tu się zakopał, nam uciekł. A te niestety, no niestety nie dały rady. Ale ten jeden uwolniony, zobaczcie, już cała szyszka się rusza. Już tam wchodzi pod spód. Sukces, jedno życie do przodu. I zobaczcie, słuchajcie, to jest właśnie w praktyce pokazane, jak ma sens wyciąganie z lasów nawet pojedynczych puszek, pojedynczych butelek, bo wtedy możemy ratować życie albo jakby na bieżąco, co nam się udało, albo po prostu usuwać z lasu śmiertelne zagrożenie. Ta puszka już nikomu nie zaszkodzi, a zdążyła już upolować 4 żuki, chociaż była dosyć świeża. No, to teraz jest przygoda. 25 metrów do kesza. Jak widzicie, Antoni się nie boi. O matko, tu jest komarów. Musimy to zrobić bardzo szybko, bo one nas po prostu zjedzą żywcem. Konar, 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 tam jest taki konar. Musimy się tam dostać. 5 metrów to będzie tam, dokładnie tam. Kto jest niewielkich rozmiarów? Prosimy tutaj się zgłosić. Osoby niewielkich rozmiarów, proszę dokonać penetracji tego korzenia. Czekaj, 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 ja widzę. Ja widzę go. Ja go tu znalazłem.
No nie no.
Jest zawodnik. Czy to jest cache? To musi być cache. Choć wygląda może jak śmieć, ale pokaż, co jest w środku. Oh yeah, mamy logbook. Wpisujemy się. Komary nas prawie zjadły. Oh, ale cache zaliczony.
Jest nasz worek! Jest nasz worek! A mistrz oczywiście tam został, bo jeszcze coś sobie musi wrzucić do wody. Jak dziecko czegoś nie wrzuci do wody, to wypad niezaliczony. Dobra, myjemy ciastko i idziemy do następnego kesza. A śmieci po drodze się zbierają.
Ciastko!
Usłyszał ciastko. Ciastko zjedzone? <laughs> Słuchajcie, znaleźliśmy coś bardzo ciekawego, bo to, co tutaj widzicie, to jest kupa, tak? To są po prostu odchody, ale dość spore i jest tu właściwie, wiecie, ta cała organiczna część, nie wiem, rozłożyła się, wyparowała, zostały same włosy. Została sama sierść i tak dalej. To jest ewidentnie kupa drapieżnika, który po prostu zjada inne stwory. I w ogóle tego jest tutaj więcej, słuchajcie, to bardzo ciekawe, bo tu też coś jest. I teraz to raczej jest wilcza już kupa. Tak mi się wydaje, resztki. Słuchajcie, bo jakby to był taki jeden bobelek, to jeszcze może by było trudno to komar ocenić, ale jak jest tego więcej, tu, wydaje mi się, że to są odchody właśnie drapieżnika. A dzieci mają niesamowitą zdolność do tego, żeby siadać po turecku gdziekolwiek jest przerwa, nawet przy kupie.
<laughs>
<laughs> Szanowni, szanowni, za 100 metrów cash. Czy my skręcamy tu, czy idziemy prosto? Ty to wiesz. Chyba nie. <laughs> Chodź. Niesamowite. Nie wiem, czy to się coś nagrało, Ancio, ale słuchajcie, to było naprawdę niesamowite, bo żeśmy tutaj spotkali ze 4-5 sztuk jeleni. To były ze dwie łanie i dwa osobniki z porożem. Takim świeżym. Także to są jaja. Naprawdę były blisko i naprawdę były potężne. Dobrze, Ancia już się pakuje w krzaki, nawet nie patrząc, ale ja mam tutaj 20 metrów. No to idźmy tam 20 metrów. Może coś znajdziemy, a może nie znajdziemy. Ten tutaj świerczek jest miejscem naszą destynacją. Ach, jak wejdziemy pod niego, może zawiśnie tam jakiś cache. Zobaczcie, wisi tutaj trytka. Ach, ale kesza brak. Nie wiem, czy nie spadł, albo po prostu ktoś go nie wziął stąd. Ach, bardzo ciekawa sprawa, bo po co komuś by był cash? Raczej to opakowanie. Co myślisz?
Nie dowiemy się chyba, co myśli Antek, bo się zaciął. <laughs> Ajajaj, dopadły mnie komarzyska pierwsze w tym sezonie. Dopiero jak wrócę do domu, będę to czuł w pełni, jak się człowiek umyje i na spokojnie usiądzie sobie w fotelu. Prawo życia. Antek mnie poprawił, że nie jak usiądę w fotelu, tylko jak zacznę robić drugie śniadanie. No i cóż, to już wiecie, co będę za chwilę robił. Poszedł sam. O, poszedł sam. Piękna brzoza. Znaczy tu coś znajdziemy. I chyba coś znalazł. I czy to jest to, czego szukamy? Tak. Czemu rozkręcasz to za tym krzakiem? Ja cię nie widzę. Wyjdź za leszczyny, wiewióro. Słuchajcie, ostatnie stemplowanie i wracamy do domu. A tam jakieś rymowanki już lecą. Na pewno je znacie z dzieciństwa. Jacek i Barbara, zakochana para. Doopowiedzcie sobie sami. Hom, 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 hom. Przerwa bananowa, to zawsze jest dobre. Pamiętajcie tylko, żeby skórki od banana nie wyrzucać tutaj w teren. Skórka od banana może się rozkładać w lesie nawet przez, kilka lat w niesprzyjających warunkach. A poza tym zwabiamy zwierzęta do szlaków głównych i potem zaczynają się z nimi problemy, w sensie takim na linii człowiek-zwierzę, jeżeli się przyzwyczajają, że mogą coś smacznego znaleźć w pobliżu duktów. No a poza tym zmieniamy ich dietę, a im więcej bioodpadów w naszym lesie, tym też mniej przestrzeni dla roślin, które naturalnie tutaj żyją. Także samo zło. O, tutaj zbliżamy się już do naszego samochodu. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to niestety przy naszym aucie też znajdzie się trochę śmieci. O, na przykład pucha. Niestety, ale ona jest też świeża i stanowi olbrzymie zagrożenie w tym miejscu. Także pozbędziemy się puszeczki. Słuchajcie, w tym miejscu kończymy naszą wycieczkę. Mamy kilka keszy złapanych, kilka śmieci wyniesionych i jesteśmy z tego powodu bardzo zadowoleni, prawda?
Prawda.
Lecimy coś zjeść normalnie na drugie śniadanie. No więc się z wami żegnamy. Do zobaczenia i tym lasem.
Tym lasem.
Cześć. Pa, pa.
Pa, pa, bye, bye.
Bye, bye.